Tudududum, siemanko, z tej strony Avengar. A to już 24. odcinek naszego Let's Play Dark Souls. W poprzednim odcinku wyczyściliśmy sobie cały lasek, oblecieliśmy już tam archiwa na zero, więc możemy schodzić do kryształowej jaskini. Pam, pam, pam. Wow, nawet nie pomyliłem nazwy. I tutaj mamy już na początku pana Golema, który jest niezłym koksem i na sklepie. Nie sądzę. Nienawidzę tego ataku. Zawsze mi przy nim spadają klatki. 1200 dusz. Good enough. Lecimy sobie dalej, na spokojnie. Pam, param, pam, pam. Niżej, niżej, niżej. I zobaczcie tutaj. A w kryształowej jaskini są takie niewidzialne mosty. Jak możecie sobie zobaczyć, tutaj padają takie płatki. I jak tu pójdziemy, to ciekawostka, nie spadniemy nigdzie. Tutaj mamy człowieczeństwo. O, może się nie zabije, jak tu się ześlizgnę? Nie zabije się. Zejdziemy sobie tu. Tu niech będzie. Powiedzmy, że tak miało być. I gdybyście tamtego nie zauważyli, to tutaj możecie zobaczyć, że właśnie te płatki znowu spadają i tu jest wiadomość, która ma was nakierować na to, że tutaj jest most niewidzialny. Ścieżka na wprost. No i właśnie tak naprawdę kierując się za tymi płatkami możemy przejść spokojnie tędy. Ja idę tak bardziej na strzał. Tutaj jest problem troszeczkę z tym koksem, ponieważ on nie tyle jest trudny, co może nas zepchnąć. I to jest tak naprawdę najbardziej problematyczne w nim. I w ogóle zobaczcie, że on jest twardszy niż taki zwykły ten kryształowy golem. Tu się cofniemy oczywiście. Czemu on odskakuje, lol? Czy on się boi? Czego? Dobra, mamy go. 2,5 tysiąca dusz. No, on był troszeczkę większym koksem. W ogóle wydawało mi się, że... A to może nie tutaj jeszcze, chociaż... Nie no, nie tutaj. Wychodziłoby na to, że nie tutaj. Generalnie te motylki się nie agrują. Natomiast jeżeli je zaatakujecie, to już gorzej dla was. Zagrują się wtedy i jest naprawdę z nimi ciężko, bo napierdzielają niemiłosiernie, a nie lądują nigdy. To uprzedzam. One nie lądują. Więc jeżeli nie macie broni dystansowej, to nie polecam. I teraz tutaj, jak zeskoczymy, to od razu w tę stronę mamy Lizardy. Migoczący, migoczący, zielony i grudka niebieskiego. Zabiłem wszystkie? Chyba tak. Dwa. Tutaj można wyjść w tamtą stronę. Tam leży dusza, jak pewnie widzicie. I z tego, co pamiętam, to jest sztaba niebieskiego tytanitu? Tylko cholera, nie wiem, czy ja chcę tam iść. Szczerze. Dotąd możemy chyba dojść. Spróbujemy, spróbujemy, naprawdę. Jestem aż cholernie, kurde, ciekawy. Tu nam spadają płatki wszędzie. Tam. Wychodzi na to, że możemy tutaj iść spokojnie. God damn it. Naprawdę to jest problem tej lokacji, że tutaj cholera, jak nie patrzycie pod nogi, nie patrzycie na te płatki, jak one spadają, to można się naprawdę, naprawdę zabić. Tak, tu jest sztaba niebieskiego tytanitu. A wiecie, co jest najlepsze? Że teraz to nie wrócimy. Na bank. Na bank stąd nie wrócimy. To jest cholera. Dla mnie, nie wiem, jakaś czarna magia przeważnie, jak tędy wracam. Zawsze się zabijam, zawsze. Ale może akurat, może. Sorry, że tak nic nie mówię, ale próbuję się skupić na tych płatkach, które mi się pojawiają. Tutaj coś było. Tutaj. Cholera. A coś bliżej? Nie tam, tylko tu nie wiem na przykład. Dobra, daliśmy radę. Wow, jestem pod wrażeniem. A natomiast stąd droga jest raczej bym powiedział prosta. Tylko dlaczego ja słyszę jakiegoś tam pana? Spadek w pobliżu, lol. Dzięki. Nie wiem. Tą drogę zawsze gubiłem. Ale będę się starał w miarę pokierować tak, żeby się nie zabić. I w zasadzie jeżeli chodzi o... A tam jest jeszcze ten jeden koleś. A to go przegapiłem. A to dobra. No, wydaje mi się, że możemy się tam jeszcze wrócić. Tylko może po tym, jak przejdziemy tutaj to miejsce. I tutaj tak naprawdę te małże są takim troszeczkę dużym problemem. Najpierw proponuję iść tutaj, bo ta się luruje zawsze, lol.
Okej, raz, dwa, trzy, cztery i damy jej radę. A tu jest też dobra farma jakiegoś itemu, którego oczywiście nie pamiętam. Ale pewnie nam wypadnie, to się dowiem. O, kamieni oczyszczających, właśnie. Chociaż nie, to nie było to chyba. Nie wiem, nie pamiętam, szczerze powiedziawszy. Idziesz do nas, koksik? Dawaj, chodź. A idzie jeszcze następny, dobra. Oła, oła, oła. Daliśmy się nieźle trafić. Znowu. Jak jeszcze raz się damy, to będzie po nas, co najmniej. Pretty much. Tup, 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 szybko. Roll, roll, roll. Atak, roll. Cholera jasna. Nienawidzę tego mopka, naprawdę. On jest taki drażniący dla mnie. Wydaje mi się, że coś innego miało z nich wypadać niż te kamienie oczyszczające. Migoczący tytanit, właśnie. Z nich wypada migoczący tytanit. To jest to, o czym myślałem cały czas. Teraz tu zostało ich jeszcze dwóch. Pam, pam, pam. No, damy radę, myślę tak. Albo i nie damy rady. Nie udało się go zburstować. Dobra. Nawet, że to poszło. Swoją drogą nie widać, czy oni się świecą, czy coś dropią, czy nie. Jakoś tak nie bardzo. Ten na przykład nie świeci się. No, on nie dropnął też. Dziwne. I jak pewnie widzicie, tamto miejsce wygląda co najmniej dziwnie. To jest jedyne miejsce w grze, w którym nie ma mgły. Przy bossie. Jedyne. Jak przebiegniecie tutaj, to macie animację.
Przybył do nas Sif Scaleless. Pam, pam, pam. I teraz pierwsze, co chcecie zrobić, to biegnąć szybko tutaj i rozbić to dziadostwo. Ponieważ rozbicie tego dziadostwa powoduje, iż pan Sif the Scaleless staje się podatny na nasze obrażenia. Nope, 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 nope. Nie, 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 nie. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, jak się walczy ze Scalelessem. Wiem tylko tyle, że powinienem trzymać się gdzieś z boku. Ale nie tak, żebym ja mógł trafić ogonem. Ponieważ jego ogon jest dość bolesny. Ale te jego macki nic nie robią pretty much. Zresztą sami widzicie, ta walka wygląda co najmniej banalnie. Znaczy wygląda. Wyglądać może nie wygląda, ale jest. Fuck, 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 fuck. Trochę sobie pofrunęliśmy. I zginęliśmy od klątwy. Lol. Tego się nie spodziewałem, ale zobaczcie, ile mu zostało życia. No, no, no po prostu żart jakiś. A tak naprawdę widocznie zabrakło nam trochę damage'u. To się zdarza. Możesz tylko potrzebujesz kamienia oczyszczenia. O właśnie, to jest ważne. Albo mamy iść do uzdrawiacza do Nowego Lądu, czego oczywiście nie chcemy robić, no bo po co? To jest kawał drogi, bla bla. Ale mamy kamienie oczyszczające, które nam wyfarmiliśmy sobie. I teraz myślę, że chcemy sobie przywrócić człowieczeństwo, żeby sobie zwiększyć trochę odporność na klątwę. Chyba nie mamy pierścienia ukąszenia klątwy, ale to nie powinien być jakiś większy problem. I guess. Tak mi się wydaje. Mamy chciwość pierścień, a czy mamy taki, który nam coś pomoże? Nie. Więc walić to. Olewamy wszystko i lecimy jeszcze raz na Sifa. To było chamskie, co on zrobił, tak szczerze powiedziawszy. Z jakiej racji on nas przeklął? Kto mu pozwolił? Tak naprawdę, lol. A tutaj mamy tego cwela. Więc go zmasakrujemy jak Korwin Lewaka.
Powiedziałbym bez obrazy dla wszystkich lewaków, ale nie powiem tego, bo lewaków trzeba obrażać. Hello, yo. A tutaj zabijemy tego cwela. Lewaków trzeba obrażać. Podobnie jak głupich ludzi. Bo jeżeli ich nie obrażacie, to im się wydaje, że mówią prawidłowo, że mają rację i że się nie mylą. A jeżeli będziecie wprowadzać głupich ludzi w błąd, to później oni będą was denerwować całe życie. A jak raz nauczycie debila, że jest debilem, to może coś zrozumie z tego i spróbuje jakoś normalnie z wami porozmawiać, a? Ja wychodzę z takiego założenia. Może jest głupie, ale tak działam. Hopskic. Hopskic. God damn it! Zablokowałem się na krawędzi. Jak się okazało, nie da się po niej wejść. Ale przyznajcie, że ta halabarda jest świetna. Swoją drogą... O, drop. Czyżby grudka? Tak, grudka. Interesuje mnie jedna rzecz. Czy ta halabarda straciła skalowanie? Tak, straciła skalowania. No tak myślałem. No bo dzisiaj gadałem właśnie z kolegą i się mnie pytał, czy halabarda straciła skalowania. I tak, no ona traci skalowania, bo dopiero w dwójce działa to tak, że broń enchantowana na elektryczność dostaje skalowanie po prostu od wiary. Co w naszym wypadku byłoby całkiem spoko. Ale no cóż. Tu sobie pobiegniemy normalnie tak jak wcześniej. Tylko jeszcze... Cholera. Jak się schodziło tam niżej do tego jednego cwela? Muszę się chwilkę zastanowić. Swoją drogą ciekawe, czy znajdziemy tam swojego trupa. Bo normalnie jak się gra w online, to działa to tak, że osoba, która została przeklęta, zostawia po sobie ciało. Swoją drogą, jak możecie zauważyć, to ten koleś tutaj się nie respi w ogóle. Jak go raz zabijemy, to już jest GG. A to dlatego, że był mocniejszy. O, i teraz chwila. Moment. A, tam padają płatki. I tam jest przejście dalej, tak? No jest, okej. No spróbujemy tędy przejść jeszcze. Bo w zasadzie mamy trochę tych człowieczeństw i może nam być ich nie szkoda. Tylko ustalmy, że to leci jako tako prosto. Takie mam wrażenie. I tu mamy jeszcze jednego tego golema i to jest chyba tutaj to, co ja myślałem.
O, to jest drugi taki kozak, jak możecie zobaczyć. On też jest taki większy. Fuck, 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 ale to zjebałem. Proszę tylko, żebym nie spadł. Dobra, mam cię. Nie? To też nie on. Okej. Bo z tego co pamiętam, grudka niemieckiego tytanitu, not worth it, stanowczo. Z tego co pamiętam, to z jakiegoś z tych golemów wypadało, złe słowo. No w każdym razie w jednym z takich golemów była uwięziona córka Siegmeiera? Tak mi się wydaje, że to była córka. Wszystkie te jaszczury zabiłem? Nie! Ale już zniknął, lol. Dobra, to nieważne. W każdym razie widzicie, tam jest ich 3, a nie 2. Jak ja zabiłem 2, no to lol. To jeszcze jeden został. Ale w zasadzie mamy już chyba na tyle. Chociaż nie, nie mamy tytanitu, bo ulepszałem zbroję. To można by coś pomyśleć. I teraz zobaczcie, że już się mgła pojawiła, ale jest czarna. <gasps> Ścinka, cięcie. Dobra, jesteśmy po ścince. No i mówiłem o tym, że ta mgła jest czarna, co jest dziwne, bo to jest jedyna czarna mgła w Dark Souls, z tego co kojarzę. No dawaj, koksie, dawaj, dawaj. Słyszę te twoje kłe, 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 kłe. Teraz ja. Raz, dwa, trzy, cztery. PCO. To nie. Bez dropa się nie będę z tobą bawił. Blok. Dobra, mamy cię. Kamień czyszczający. Może się przyda, lol. Następny, czy coś. Lightning Spear. Lightning Spear. No chyba sobie żartujesz. Jezu, myślałem, że mnie trafi. Nienawidzę tych mobów. Nienawidzę, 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 nienawidzę. Nienawidzę was. Gnoje grube, szmaty. Dobra, tamtego jednego już ominiemy.
Nawet, że nam nie wejdzie na plecy. Wow. Jestem pełen podziwu. No tam mgła nam troszkę zlagowała. Czy my chcemy się już leczyć? A, odpalimy może człowieczeństwo. Była ścinka, więc znowu będę musiał zrobić cięcie. Chociaż... Czy ono jest jakoś wymagane szczególnie? Chyba tak. Ostatnio jak zrobiłem eksperyment, że nie będę robił cięć, bo zrobiłem poprawki, to się nagle okazało, że bullshit. Więc jeszcze jedno cięcie. No dobra, wracamy do gry i wbijamy na Sifa. I pan Sif the Scaleless już na nas czeka. Śmieć gruby. Czy my możemy go teraz zranić? Widzicie? On się leczy. O, i jest nasze ciało. Więc jako, że to jest źródło jego nieśmiertelności, rozbijamy. Sif, widzicie, zamotany trochę. Co on robi? Nie, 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 nie. Okej. To było co najmniej failowe. Nie wiem, co mam powiedzieć. A, wiecie co? Zrobię cięcie i spotkamy się koło Sifa. Także ZW. Okej, jesteśmy już przy Sifie. W międzyczasie jedna z tych pseudomałży mnie złapała, pogryzła i rozwaliła mi broń. Znaczy rozwaliła. Rozwaliła mi talizman. I nie wiem, dlaczego tak się stało, ale moja halabarda ma jeszcze połowę wytrzymałości, więc fuck this. Miejmy nadzieję, że tym razem nas Sif nie zone-hituje. Bo te ataki jego ogonami, tymi mackami czy czymkolwiek to jest jakiś totalny bullshit. Nawet nie jest śmieszne. To jest po prostu tragiczne. Z tego co pamiętam, wokół niego się kurde biegało i się go atakowało, ale nie pamiętam, jak się to robiło. Cholera, nie walczyłem z nim kupę czasu. Wiem na pewno, że nie chcę się zbliżać do jego ogona, bo jego ogon to jest morderstwo. Wiem, że chciałbym wyregać sobie staminę. A on tu robi te kryształki, które przeklinają. Do nich też się nie chcemy zbliżać.
Problem w tym, że ja nigdy nie pamiętam, który atak jak się kastuje. On się obraca za nami. No i okej, wszystko fajnie i pięknie. Będziemy to robić w ten sposób. <gasps> A przed tym spróbujemy uciec. Zwyczajnie się rolując. Aha, no tak, zapomniałem, że mam rozwalony talizman i te spiry biją za 0. W dupę węża! Dostałem tym promieniem, jakimś prawem. Ach, kompletnie nie ogarniam tego bossa. Serio. Ale go zabiłem. Także, yo. Przekazany odłamek duszy władcy. O tak. I człowieczeństwo. I dostajemy 60 tysięcy dusz i zobaczcie, że pojawiło się tu ognisko. I od tej pory, za każdego pokonanego takiego bossa dużego, będzie się nam pojawiało przy nim ognisko. Tak po prostu jest. A teraz tak, podniesiemy sobie Vita o 2 punkty, ponieważ mamy ciągle mało życia. A naprawimy sobie całe wyposażenie, które jest de facto w dość kiepskim stanie po tym starciu z tymi pseudomałżami. A czy da się ulepszyć trochę naszą zbroję jeszcze? Wschodnia. Plus 4, a nawet i plus 5. Ok. To teraz hełm. Okej. To teraz się przeteleportujemy do kaplicy Firelink. Czy ja miałem coś wam jeszcze? Nie. A, no i właśnie, no i w momencie, kiedy przyjdziecie do tej jaskini tutaj, to pewnie pamiętacie, jak wam mówiłem tam o tym żarze. To Sifa już tam nie ma i można po ten żar iść, jeżeli ktoś używa magicznej, enchantowanej broni czy cokolwiek. Nie będziemy tu odpoczywać. Tylko skoczymy sobie tu. Swoją drogą zawsze bałem się tak robić, ale to chyba działa. Z tego co pamiętam, właśnie. Zawsze gadałem z Framptem i prosiłem go, żeby mnie tu zniósł. Natomiast przypomniałem sobie, że przecież lol, tu można skoczyć.
Podejdziemy sobie do ołtarza. Albo chwila, zanim ofiarujemy duszę, przeczytamy jej opis. Ha, sprytnie. Zapomniałem sobie o tym, także sorry was bardzo za to, ale gdzie ona jest? Chyba przedmiot kluczowy, tak. Dusza Sifa Scaleless. Dusza Albinosa Sifa Scaleless, fragment duszy lorda odnaleziony u zarania epoki ognia. Sif sprzymierzył się z lordem Gwynem, tu powinno być, i zwrócił się przeciwko smokom. W nagrodę nadano mu tytuł książęcy, uznano za członka rodu królewskiego i podarowano fragment wielkiej duszy. To tylko kawałek, ale i tak może nasycić naczynie władcy. No i właśnie, mieliśmy powiedziane na początku, że Sif zdradził smoki, zdradził swoich tak naprawdę. Tutaj widzimy, podsycamy ogień w naczyniu. I co z tego wynikło, no to sami już się dowiedzieliśmy, że został uznany za jakiegoś mega świetnego człowieka. Tfu, znaczy no, człowieka, źle powiedziane. Został po prostu wyróżniony za zasługi, powiedzmy, przez samego Gwyna. I teraz, gdzie my będziemy chcieli iść jako drugie miejsce? Czy my chcemy iść na Nito? Nie, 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 nie. Zrobimy to w ten sposób, że pójdziemy do Nowego Londo. Natomiast w tym odcinku to będzie tyle. A następny już normalnie zaczniemy od tego, że polecimy sobie w stronę Nowego Londo. Także wracamy powiedzmy na stare śmieci. Odpoczniemy sobie tutaj. I no w zasadzie to tyle. Zapraszam do lajkowania, subowania, komentowania, zadawania pytań, nie wiem, pisania na fanpage'u, cokolwiek. Jakieś porady, jakieś pytania, wnioski, może chcecie coś zobaczyć. A, miałem jeszcze zrobić ten filmik, jak się wchodzi do AOTY, ale to wrzucę go w przyszłym tygodniu. Także póki co to tyle z mojej strony. Dzięki wam za oglądanie. Ja jestem Avengar. Mam nadzieję, że się podobało. I do następnego. Na razie. Cześć.